Problemy glebowe, szkodniki, choroby, wszystko to są problemy, potężne wyzwania. Czasem najlepszym wyjściem jest wyjście z gleby. Być może akurat substrat kokosowy będzie optymalnym rozwiązaniem. Na ten temat będę rozmawiał z Krzysztofem Sakiem, firma four berries. Krzysztof, coraz więcej monokultury, rośliny uprawiane w tych samych miejscach od lat, czasami od dziesiątek lat. Problemy glebowe kumulują się bardzo silnie. Masz rozwiązanie.
Tak, dokładnie. No, widzimy to na przestrzeni ostatnich lat, jak ta produktywność się zmienia. Tak jak wspomniałeś, dużo więcej problemów z chorobami odglebowymi, ze szkodnikami, coraz mniej środków, aby, aby je zwalczać. I coraz więcej producentów przestawia się na produkcję bezglebową, tak? I tutaj najczęstszym wyborem jest, jest podłoże kokosowe właśnie, które, które oferujemy.
Łatwo, trudno, warto?
O, zdecydowanie. Powiem tak, bo, bo, bo miałem też doświadczenie w produkcji, tak? W poprzedniej pracy, gdzie przestawialiśmy się z uprawy glebowej na, na bezglebową. Na początku rzeczywiście wyglądało to jak laboratorium, tak? Każdy był trochę przestraszony, ale po kilku latach ja muszę powiedzieć, że to jest dużo łatwiejsza uprawa. Z tego względu, że mamy na wszystko wpływ, tak? Jesteśmy bardzo szybko w stanie zmienić poszczególne parametry, czy wilgotność, czy, czy ilość drenażu, tak? Czy też zawartość składników. Tymi parametrami operujemy bardzo, bardzo szybko i dopasowujemy je do danej fazy rozwojowej. No w glebie nie mamy takiej możliwości. Owszem, może w glebie jest troszeczkę bardziej bezpiecznie, bo mamy jakąś tam sorpcję, która gdzieś tam troszeczkę bardziej może wybacza błędy, ale, ale, ale mimo wszystko uważam, że to jest dużo łatwiejsza uprawa niż, niż w gruncie, bo tak jak mówiłem, mamy na wszystko wpływ. Musimy oczywiście zmienić troszeczkę podejście do tej uprawy, no, przyswoić główne wytyczne odnośnie podlewania, nawożenia i potem wprowadzić to w życie.
W zasadzie się zgadzam, natomiast jest tego kokosu sporo na rynku. Ta łatwość w sterowaniu parametrami niewątpliwie zaleta, ale jednocześnie to jednak musi być dobrej jakości podłoże, żeby rzeczywiście można było uzyskiwać te, te cele, te, te parametry, o których mówiłeś przed chwilą.
No tak, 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 tak. Tu, tutaj, tutaj też muszę, musimy na ten temat powiedzieć. No, tak naprawdę w Indiach, na Sri Lance mamy około osiemset firm, które produkują już w tym momencie podłoże kokosowe, a szczerze powiem, że dobrze robią to no, pięć sześć maksymalnie, tak? Reszta, no niestety, tu są problemy Wiadomo, że takie surowe podłoże kokosowe ma bardzo duże E C, tak? Bo drzewa kokosowe rosną w strefie bardzo przybrzeżnej, mocno zasolonej. No i nie nadaje, <clears throat> takie surowe podłoże nie nadaje się do, do, do produkcji owoców jagodowych, no bo jest, akurat te uprawy są bardzo wrażliwe na wysokie E C, więc no konieczne jest odpowiednie przepłukanie tego podłoża i zbuforowanie. No i to jest tak, tak naprawdę klucz. Także no ja zachęcam producentów, żeby przed zakupem poprosili o analizę takiego podłoża, bo jeżeli cena jest bardzo, bardzo niska, no to z czegoś to się bierze. To, to, to nie jest tak, że to tylko brand, no jednak po prostu odpowiednie buforowanie, płukanie po prostu kosztuje i stąd te różnice.
Rozumiem, że te podłoża, które plantatorzy dostają z four berries, one są już gotowe do użytku, przygotowane.
Tak, tak, tak. My reprezentujemy w Polsce dwie firmy, to jest Botanicoir i, i Legro. E, dwa różne produkty tak naprawdę, dwie różne serie produktów. Botanicoir to jest sto procent podłoże kokosowe, różne frakcje dobieramy do różnych, do różnych upraw, natomiast Legro specjalizuje się w różnego rodzaju mieszankach, z perlitem, z torfem, także no jesteśmy w stanie tak naprawdę w tym momencie spełnić oczekiwania no, większości producentów, tak? I tak, te podłoża są już przepłukane, buforowane, także gotowe do sadzenia. Praktycznie przyjeżdża, możemy napełnić doniczki, czy też rozłożyć maty i od razu sadzić. Jest to, jest to gotowe.
Maty bardziej na truskawki, doniczki na maliny, doniczki o pojemności siedem litrów, czy...
Wszystko zależy od, od długości cyklu produkcji. Jeżeli w, u nas w kraju jeszcze, myślę, że takim optymalnym cyklem cały czas to jest trzy lata, tak? Więc wtedy zalecam doniczkę siedem litrów, tak? Te trzy lata w zupełności to jest wystarczające. Natomiast są też producenci, którzy stawiają na uprawę roczną, a nawet czy tam dwuletnią, wtedy mniejsza doniczka, nawet cztery siedem litra e, również jest wystarczająca. Także wszystko zależy od tego, jaką odmianę będziemy uprawiać i jak długo chcemy, chcemy, chcemy to robić.
Krzysztof, jest wielu plantatorów, którzy już podjęli taką decyzję, ale dla wielu, wielu, wielu innych to będzie pierwszy raz coś nowego. Rozumiem, że mogą liczyć na pełne wsparcie z, ze strony doradców four berries?
Tak, oczywiście. Pomożemy dobrać tak naprawdę wszystko, tak? Możemy porozmawiać o tunelach, jaki system wybrać i oczywiście dobierzemy odpowiednie, odpowiednie podłoże, także mogę liczyć na pewne wsparcie z naszej strony.
Bardzo dziękuję za rozmowę, życzę owocnych targów.
Dziękuję Ci, Michał, bardzo.